Cześć, dzisiaj na tapetę bierzemy płyty indukcyjne. Większość osób myśli, że płyta indukcyjna to płyta indukcyjna. Jakie mam różnice? Otóż jest ich trochę i zaraz Wam je pokażę. A więc tak, jeżeli chodzi o różnice płyt, oprócz tych wizualnych, czyli więcej narysowanych elementów bądź mniej, które widać z zewnątrz oczywiście, na wewnątrz te dwie płyty różnią się diametralnie. Tak, na tapetę bierzemy dzisiaj dwie płyty Siemensa. Wzięliśmy je nie bez przyczyny. Jeżeli sobie zobaczymy, na pierwszy rzut oka, te kropeczki, które tutaj są, jest ich cztery. Tutaj mamy dwie kropki. Czyli po co są te kropki? Dlaczego one są zawsze dawane na płycie? Otóż to jest środek cewki. Tak? Jeżeli zobaczymy, ta płyta na jednej stronie posiada aż cztery cewki, natomiast ta posiada tylko dwie cewki. Dlaczego o nich wspomniałem? Jest to dość ważna informacja dla osób, które na przykład miały już płytę i narzekały bądź mówiły no to, że część garnka fajnie się grzeje, część jest niestety zimna. Tak? Ma to bardzo duże znaczenie, właśnie wybór płyty i konkretnych cewek pod konkretne zastosowanie, jakie chcemy użyć w domu danej płyty indukcyjnej. Tak? Jeżeli miałbym coś sugerować i podpowiadać klientom, to zawsze szukamy płyt indukcyjnych, które mają jak największą liczbę cewek. Dlaczego? Te cewki są innego kształtu niż tradycyjne cewki, czyli cewki okrągłe. Tak? To są cewki, które mają kształt plastra miodu, więc pole zimne, które występuje w tej płycie, jest bardzo znikome. Ono występuje tylko na rogach, gdzie po prostu ta cewka nie dosięga jedna do drugiej. I to jest wszystko. To jest naprawdę bardzo niewielkie pole zimne, które nie grzeje nam garnka. Natomiast w cewkach tego, tego rodzaju, jak w tej płycie, cewki są okrągłe, więc jeżeli byśmy sobie tu narysowali jedno koło i drugie koło, to automatycznie tu to pole, nawet po połączeniu pól, będzie polem zimnym. Najlepiej zobrazuje nam to przykład garnka. Tak? Mamy bardzo duży garnek, często go stosujemy do gotowania zup czy jakichś większych elementów i w momencie, w którym położymy na tej płycie, która posiada dwie cewki i przykryjemy tylko jedną kropkę, a pole połączymy, to niestety druga cewka nie będzie nam grzać, ponieważ nie zakryjemy tej kropeczki, o której wspominałem wcześniej. Natomiast jeżeli użyjemy tej płyty i połączymy pole i położymy garnek w ten sposób, gdzie zakryjemy trzy kropeczki z czterech, automatycznie mamy całe pole grzewcze bez większego problemu, jeżeli chodzi o garnek. A więc, jak zdążyliście już zauważyć, nawet płyta indukcyjna może być bardzo indywidualnym wyborem i doborem, więc u nas w A G D Prestige dobieramy idealnie płyty indukcyjne pod każdego klienta.